Jakub Borowicz, jesteśmy na szybkim podsumowaniu gali fen 58. Gratuluję dobrej gali, bo naprawdę walki chyba dzisiaj po prostu oczarowały kibiców. Nokauty i to naprawdę brutalne nokauty, też zacięte pojedynki. Zacznę od walki wieczoru oczywiście. No, obronił pas, pierwsza obrona pasa w wykonaniu Wawrzyńca była świetna i dodatkowo na swojej ziemi Jacek Jędraszczyk niestety tutaj dzisiaj poległ.
Bardzo dziękuję za dobre słowo, też jestem zadowolony. Jeżeli chodzi o walkę wieczoru, gdybyśmy spojrzeli tylko sobie na wyniki walki, pierwsza runda, knockout, ktoś by powiedział, tego się spodziewałem, bo to było oczywiste. Z drugiej jednak strony, prawdopodobnie zerwane więzadła w kolanie Wawrzyńca Bartnika, taka jest szybka diagnoza od niego prosto z klatki. To wyglądało bardzo problematycznie. On po pierwszym otrzymanym low kicku już źle stanął i wtedy widać było, że jest bardzo źle. Ja miałem słuchawkę, w którym Jura z Janiszem mówili wprost. Jeżeli on tego szybko nie skończy, to może być bardzo duży problem. Poszedł all-in, kilka tych zamachowych przestrzelił, jak trafił, to już nie wypuścił. Sam powiedział mi, że gdyby to była druga, trzecia, czwarta runda, nie wiadomo, jakby się to skończyło, bo to kolano go bardzo bolało. Teraz jest euforia, teraz są emocje, teraz jest adrenalina. Prawdopodobnie nie wiem, bo jeszcze nie miałem okazji tutaj tego zobaczyć, pewnie do niego zadzwonię, jak stąd za chwilę wyjdę.
Pojechał do szpitala?
Wydaje mi się, że to jest coś poważnego, bo jeżeli mija tam 5, 7, 10 minut po walce, a gość cały czas mówi, że tutaj jest coś nie w porządku, to naprawdę mogą być problemy.
Tak naprawdę pojedynki, które były bardzo zacięte. Mam tutaj na myśli pojedynek Jacka Czajczyńskiego i Mateusza Olecha. Kurczę, no tak korzystacie z tych oldtimerów, a te oldtimery nie zawodzą tutaj.
No wiesz, to zawsze ryzyko. Wraca ktoś, kto nie bił się tak bardzo długo, nie wiadomo, przynajmniej na samym początku, jak się prowadził przez te wszystkie lata. Wiadomo, że jak ktoś nie trzyma tego rygoru.
Godzilla był chyba naprawdę, szczerze mówiąc, dzisiaj ja przecierałem oczy i pomyślałem sobie, że on jest w najlepszej formie życia.
Ja mam takie wrażenie, że kibice, którzy oglądali jego przegrany pojedynek, pokochali Czajczyńskiego za serducho, za emocje, za to, że walczył do końca. To jest gość, który wróci do domu i może sobie spojrzeć w lustro i powiedzieć, kurczę, zrobiłem coś naprawdę fajnego, wróciłem po takim czasie. Ten rekord jest 7-9, on nie jest spektakularny, ale na tle młodego chłopaka, który trenuje z jedną z najlepszych kategorii ciężkiej na świecie, on pokazał się z dobrej strony. Jeżeli któryś z tych chłopaków miał wygrać przed czasem, to bliżej był tego Czajczyński, który próbował kilka razy wstrząsnąć Olecha. Także to było ryzyko, wziąłem to na siebie, wybrałem kogoś, kto jest wielką niewiadomą i oczywiście bałem się tego, że po 2 minutach będziemy mieli skończenie walki i ludzie powiedzą, Boże, co ten Kuba, co ten fen wymyślił. Na szczęście to dowiozło i to była fajna walka.
Będziecie jeszcze korzystać z Jacka Czajczyńskiego, bo od razu nasuwa się pytanie, czy kiedyś wrócicie do Częstochowy, czy Czajczyński będzie walczył tylko w Częstochowie, czy jeszcze będziecie korzystali, czy jak macie skonstruowany kontrakt ewentualnie, jeśli możesz ujawnić.
Mogą być kolejne walki. Dogadaliśmy się w ten sposób, podpisaliśmy kontrakt przynajmniej na 2 walki. Osoba, która pomagała mi ten temat dopiąć, czyli Artur Ostaszewski, w trakcie gali napisał do mnie: Kuba, jeżeli chcielibyście na kwiecień, na maj, to on jest gotowy. Jeżeli byście chcieli na czerwiec, to chciałby się bić. Musimy nadrabiać ten stracony czas, bo trochę lat leciało. No to jest szalony człowiek, on ma 43 lata, dzisiaj ma urodziny i on tutaj wrócił, zachwycił, mam takie wrażenie i chcę myśleć o kolejnych pojedynkach, więc patrząc na samą metryczkę, wiesz, ty jesteś, Tomku, bardzo, bardzo biegły i w boksie, i w K1.
Ktoś, kto ma rekord z dwoma porażkami, trzema porażkami w boksie, tak naprawdę nie istnieje na pewnym poziomie, ale dostarczyciel takich emocji, nawet jeżeli przegrywa walki, ma ten rekord ujemny, to jest ktoś, kogo ja, ty i pewnie kibice też chcą zobaczyć w klatce.
Jasne, zapytam Ciebie tak. Kilka brutalnych nokautów tutaj podczas tego wydarzenia i to jest rzecz też w pewien sposób bez precedensu. Zacznę od tego najbrutalniejszego, czyli młody zawodnik Michał Borowski doznaje ciężkiej kontuzji szczęki, walka jest przerwana, Gracjan Miś jest zwycięzcą tego pojedynku, ale jednak bardzo brutalna ta walka.
No i ten podbródek, bo to ten podbródek najpierw podłączył Borowskiego, potem kilka tych łokci, kilka tych ciosów w parterze skończyło ten pojedynek. Cieszę się, że Szymon Deręgowski był czujny, bo to jest taka kontuzja, że to nie jest rozbity łuk brwiowy, tylko to są wybite zęby, prawdopodobnie 3-4 zęby na dole, bo tak powiedział mi Szymon Deręgowski, to jest prawdopodobnie złamana szczęka, nie? Także to są poważne rzeczy. Ja życzę Michałowi naprawdę wszystkiego dobrego, bo to są takie rzeczy, kiedy każdemu życzy się po prostu szybkiego powrotu do zdrowia i tej łatwej rehabilitacji. No ale Gracjan jest w takim sztosie, że to jest taki chłopak, on, wiesz, niedawno walczył na zawodowstwie, przegrywał walki, nie miał problemy z wagą, on ma 4 takie zwycięstwa z rzędu u nas, będzie się bił o pas, zasłużył na to, żeby tą szansę dostać, to jest fajny chłopak, ma swoich kibiców, jest z Lubina, w którym też robimy czasami gale, to jest gość, który dba o promocję, nagrywa vlogi, do tego tak spektakularnie kończy pojedynki, on tu nie był faworytem, a no oczarował wszystkich.
Jeśli chodzi o Michała Borowskiego i Bobrowskiego i pojedynek z Michałem Pietrzakiem, Michał Pietrzak wygrywa po niełatwym początku tutaj w organizacji. Teraz jakie plany względem Michała Pietrzaka, jakie plany względem Michała Bobrowskiego?
Wydaje mi się, że to była walka taka, w której Pietrzak był zawodnikiem lepszym, a u Bobrowskiego było widać, że nie ma tego ciągu, nie ma tego czegoś. W drugiej rundzie był taki moment, kiedy on zamknął na siatce Pietrzaka i wydawało się, że kilka ciosów może nawet wyłączyć zasilanie Pietrzaka, który był w odwrocie, ale zabrakło tej kropki nad i, zabrakło tego ponowienia akcji i dlatego Pietrzak wygrał. Mam nadzieję, że Crusher będzie walczył w kategorii średniej, bo to jest chyba jego kategoria. 9-3 w kategorii średniej, to zbijanie do 7-7 chyba mu nie służy. W 8-4 jest Janur, jest Ostrowski, jest Oleksiejczuk, jest Pietrzak, jest Bobrowski, jest kilku chłopaków, także na pewno te pojedynki będą dostarczały fajnych emocji.
To w takim razie czekamy na kolejne wydarzenie. Kiedy?
Mam nadzieję, że kwiecień, mam nadzieję, że będziemy to ogłaszać w ciągu kilku dni.
To w takim razie czekamy. Bardzo dziękuję za wywiad. Wszystkiego dobrego. No i mam nadzieję, że szybko tutaj następna karta walk oczaruje kibiców, tak jak ta oczarowała.
Bardzo dziękuję, Tomku.